Zobacz teraz, jak wygląda nauka języka niemieckiego w serwisie kocham niemiecki kropka p l. Najpierw musisz się zalogować. Dane do logowania otrzymasz w mailu po opłaceniu zamówienia. Zwykle trwa to kilka minut, tak więc możesz zacząć naukę od razu. Od tej pory już zawsze możesz korzystać z kursu. Twoje konto nigdy nie zostanie zablokowane. Tak więc uczysz się u nas, kiedy masz czas i ochotę. Może to być nawet tylko dziesięć minut dziennie. Uczysz się w zaciszu swojego domu, tak więc nie tracisz czasu ani pieniędzy na dojazdy, a twoja nauka jest przez to bardziej efektywna. Co więcej, uczysz się bez stresu, bo nikt cię nie pogania ani nie ocenia. Zobacz, na przykładzie lekcji trzeciej, Moja rodzina, którą wybiorę tutaj z panelu po prawej stronie, pokażę Ci, że uczysz się praktycznych wyrażeń wykorzystywanych w codziennych sytuacjach. Każda lekcja składa się z trzech części. Lekcji właściwej, ćwiczeń oraz ściągi. Lekcja właściwa zaczyna się krótkim wprowadzeniem, które wyjaśnia tematykę danej lekcji. Następnie wszystkie zagadnienia poruszane w lekcji są tłumaczone dokładnie po polsku. Aby łatwiej Ci było zapamiętać daną tematykę, lekcje są urozmaicone zdjęciami i obrazkami. Słowa i wyrażenia nagrywane w lekcji są czytane przez lektora, także możesz je powtarzać tyle razy, ile tylko chcesz. Posłuchaj. Szwagierka,
Die Schwägerin,
siostrzenica, bratanica,
die Nichte,
brat,
der Bruder,
dziadkowie
die Großeltern.
i tak dalej. Niektóre lekcje zawierają dłuższe nagrania czytane przez lektora. Na przykład tutaj.
Auf dem Foto seht ihr meine Familie. Ich heiße Renate und wohne in München. Ich sitze ganz in der Mitte mit meinem Sohn Jakob. Links neben mir sitzt mein Mann Uwe. Hinten sind meine Geschwister, meine Schwester Inge und mein Bruder Stefan. Wir wohnen zusammen mit unseren Eltern. Rechts sitzt meine Mutter und mein Vater. Meine Mutter heißt Helene und mein Vater heißt Florian.
Całe tłumaczenie tekstu znajduje się poniżej. Zobacz. Nagrań odsłuchujesz tyle razy, ile potrzebujesz. Dzięki temu osłuchujesz się z poprawną wymową i z akcentem. Zawsze możesz zajrzeć do ściągi. Każda ściąga podsumowuje daną lekcję, słownictwo w niej poruszane oraz zagadnienia gramatyczne. Taką ściągę możesz sobie wydrukować. Druga część lekcji to ćwiczenia.
Ćwiczenia są bardzo różnorodne i wspólnie zrobimy ćwiczenie czwarte. Wybierz, wybierz poprawne tłumaczenie. Dla pierwszego pytania Das ist der Mann von Gabi wybieram odpowiedź drugą. Das ist die Frau von Thomas wybieram to jest żona Thomasa. Natomiast dla trzeciego pytania wybiorę odpowiedź błędną, aby pokazać Ci, jak system ocenia i pokazuje błędne odpowiedzi. Wybiorę, że to jest siostra Piotra, natomiast poprawna odpowiedź, że to jest, to jest córka Piotra. Klikam porównaj. Na zielono system oznacza odpowiedzi poprawne, a na czerwono odpowiedzi błędne. Odpowiedzi możemy ocenić i widzimy, że w naszym przypadku mamy dwie odpowiedzi poprawne na trzy, czyli to jest sześćdziesiąt siedem procent. To właściwie wszystko. Już Ci się podoba? Mam nadzieję. Kliknij przycisk poniżej, aby zamówić kurs. Pozdrawiam i owocnej nauki.